Ilość absurdalnych przepisów, jakie zostały w ogóle stworzone na świecie, no, przekracza ludzkie wyobrażenie. Najwięcej kwiatków tak naprawdę można znaleźć oczywiście na terenie Stanów Zjednoczonych, ale też i w innych częściach świata te przepisy również się pojawiają. Zanim przystąpimy oczywiście, nie zapomnijcie zalajkować i zasubskrybować, te, zalajkować ten film i zasubskrybować kanału. Oczywiście mówię, najlepsze kwiatki można zawsze znaleźć w Stanach Zjednoczonych. Niby człowiek jedzie sobie gdzieś tam, zachowuje się normalnie, przynajmniej według siebie zachowuje się normalnie, a tu nagle może trafić do więzienia albo nawet stracić głowę i to w dosłownym tego słowa znaczeniu. Także dobrze zainteresować się, jak wyglądają różne przepisy prawne na całym świecie, No, żeby wiedzieć, jak się tak naprawdę odnaleźć w jakim kraju. Przykładowo, jeżeli chodzi o Stany Zjednoczone, gdzie już powiedziałem, najwięcej kwiatków z tego typu jest. Tam przykładowo smutni ludzie chodzący Stanami, ulicami stanu Idaho mogą dostać mandat, a nawet mogą pójść do więzienia. Dlatego należy pamiętać, żeby nigdy smutnym na terenie stanu Idaho nie chodzić. W innym amerykańskim stanie, przykładowo w Alabama, istnieje zakaz noszenia lodowych rożków w tylnej kieszeni spodniej. Więc no, jeśli ktoś już będzie te loda kupował i chce go włożyć sobie do kieszeni, no to niech sobie tego loda włoży do przedniej kieszeni, żeby po prostu przypadkiem no, nie oberwać jeszcze mandatem. W Idaho natomiast istnieją surowe kary w przypadku odurzania ryb alkoholem. No, oczywiście wielokrotnie się mówi, że piwo to nie alkohol, więc no, tutaj problem mają władze stanu Idaho, czy rybie można dawać piwo, czy nie. Ale jeśli wódkę ktoś będzie dawał, no to jest to bardzo wysoko karane. No tak naprawdę na marginesie powiem, że najlepiej zabija się karpie po prostu na Wigilię w ten sposób, że daje im się na przykład pięćdziesiątkę wódki. System obronny ryby jest tak e, cienki, że ryba jest poddawana automatycznie eutanazji. No i może między innymi z tego coś takiego to wyszło. We Francji przykładowo, żeby było śmieszniej, żadnej świni nie można nazwać imieniem Napoleon. Jest to według prawa karane śmiercią. Chociaż nie wiem, jak to w tej chwili jest, ta kara śmierci musi być zawieszona, bo Francja jest w Unii, więc nie może być wykonywana. W Rosji z kolei za mycie zębów więcej niż dwa razy dziennie w ciągu dwudziestu czterech godzin również można zostać e, ukaranym. No, oni chyba wychodzą z tego założenia, że częste mycie skraca życie. I znów wróćmy sobie do Stanów Zjednoczonych, do stanu Vermont. Mężatki, aby nosić sztuczną szczękę, muszą uzyskać pisemną zgodę męża. No, ciekawi mnie tylko, czy po prostu wdowy w razie czego są z tego przepisu zwolnione. Jeśli przykładowo w Kanadzie wypuszczą cię z więzienia, to masz prawo dostać strzelbę, amunicję oraz konia. Wszystko to ma na celu pomóc ci wydostać się z tego miasta, w którym znajduje się więzienie i gdzie spędziłeś już kawał czasu. W Nowym Meksyku osoby, które są uważane za idiotów, nie mają prawa e, głosu. No ciekawy taki przepis dosyć. W Szwajcarii w niedzielę zabronione jest wykonywanie trzech czynności. Suszenia prania, koszenia trawy i mycia samochodu. Zdradą stanu zostanie nazwane również w Wielkiej Brytanii przyklejenie znaczka do góry nogami z królową. No jest to obelga i za to są w Wielkiej Brytanii dosyć spore kary. W Korei Południowej przykładowo policjanci mają obowiązek zgłosić wszelkie łapówki, jakie dostali od kierowców. No, podejrzewam, że ten przepis też by się przydał w Polsce czasami. Z kolei w Szwecji, pomimo że prostytucja jest legalna, to zabronione jest korzystanie z usług prostytutek. To też jest akurat ciekawy przepis, bardzo ciekawy. W Polsce dwa przepisy, które mnie bawią, to to, że za próbę usiłowania popełnienia samobójstwa do pięciu lat więzienia, czyli jak się powieszę, to nie pójdę do więzienia, jak się nie powieszę, to mogę iść do więzienia. No i drugie, że e, jeśli ktoś mnie napada, to mam odpowiadać narzędziem obrony takim jak on. No to chyba przed drzwiami powinienem trzymać, nie wiem, nóż, pistolet i kij baseballowy, bo nie wiem, czy mnie ten gościu zaatakuje, bo jak on wyjdzie z kijem, a ja z pistoletem, no to automatycznie ja pójdę siedzieć, bo moja broń jest nieadekwatna, pomimo faktu, że ja się bronię. No ale wróćmy sobie z powrotem do Stanów. W New Jersey całkowicie zabronione jest noszenie kamizelki kuloodpornej podczas gdy popełnia się morderstwo. No to fajny przepis akurat dla morderców. Na Filipinach natomiast panuje dziwny zwyczaj poruszania się, a raczej zakazu poruszania się samochodów, bo auta rejestracją zaczynającą się od jeden lub dwa nie mogą po ulicach jeździć w poniedziałki, trójki lub czwórki we wtorki, piątki i szóstki w środy, siódemki i ósemki w czwartki, a dziewiątki lub zero e, mogą poruszać się po drogach tylko i wyłącznie od siódmej rano w piątek do dwudziestej czwartej w niedzielę. W Denver, przykładowo w Colorado, za pożyczenie sąsiadom odkurzacza można iść do więzienia. Podczas gdy sąsiad, który pożyczył od nas ten sprzęt, pozostaje bezkarny. Zarówno kobiety, jak i mężczyźni są zobowiązani do nakładania w niedzielę popularnie różowych majtek. No, tak samo w tym Denver w Colorado. No, też ciekawy taki przepis. Jeśli ktoś będzie z kolei we Włoszech, w takiej miejscowości jak Vigevano, to jest miejscowość niedaleko Mediolanu, tam można dostać mandat i to opiewający na bardzo dużą sumę za siedzenie w cieniu posągów. W Tanzanii maksymalna długość włosów, jaką można posiadać, wynosi trzydzieści sześć centymetrów. Dłuższe włosy są karane. Również w Tanzanii obowiązuje dość specyficzna przysięga małżeńska, którą musi złożyć pan młody, aby uniknąć więzienia. Ta przysięga brzmi następująco. Niech się wykrwawię, niech mnie piorun roztrzaska, niech mnie zeżre krokodyl, niech ogłuchnę i oślepnę, niech stanę się żebrakiem, jeśli oszukam lub opuszczę żonę. Jednym tak naprawdę z moich ulubionych, o ile można powiedzieć, tak powiedzieć, przepisów, to jest przepis dotyczący obcinania na żywca genitaliów mężczyzny, genitaliów właściciela. Tego rodzaju praktyki, ten rodzaj praktyki w sumie można by zobaczyć w niektórych krajach afrykańskich. To jest też coś, co czasami by się przydało w Polsce, że po prostu gwałcicielowi po prostu obcina się genitalia. Na Białorusi z kolei istnieje takie miasto, które się nazywa Lelczyce. Nie wiem do końca, czy jest to prawda, ale prawdopodobnie tam w sklepie spożywczym nigdy nie kupimy jajek. Jajka nie mogą być sprzedawane w tym mieście w sklepie spożywczym, one są sprzedawane w aptece i żeby było śmieszniej, na jajka musimy mieć receptę. No ale bardzo ciekawa informacja dla tych, co wybierają się na różne wyjazdy do Chin. W Chinach przykładowo jest taki przepis, że w Pekinie brzydka kobieta nie może wchodzić do wielu barów czy do kawiarni. No, zastanawiam się tylko, zastanawiam się tylko, czy przed każdą z tych kawiarni w Pekinie stoi jakiś gościu, który, nie wiem, ocenia urodę, czy też nie, no bo jakoś trzeba tą segregację zrobić.